Kochane dzieci, zginajcie kolana na modlitwie. Wielu kapłanów będzie działać w taki sposób, aby przypodobać się światu i staną się zdrajcami wiary. Mój Jezus będzie z wami i was nie porzuci. On jest Panem winnicy i nasienie prawdy rzucone w glebę serc sprawiedliwych wyda wielkie owoce dla dobra ludzkości. Nie wycofujcie się. Ja jestem waszą matką i zawsze będę u waszego boku. Przyjmujcie moje wezwania i we wszystkim bądźcie jak Jezus. Mój Syn potrzebuje waszego świadectwa, publicznego i odważnego. Nie zapominajcie, to w tym życiu, nie w przyszłym, macie świadczyć, że należycie do mego Syna Jezusa. Nabierajcie odwagi i nieście światu nadzieję lepszego jutra. Bądźcie wierni Ewangelii, a wszystko dobrze się dla was skończy. Nie będzie porażki dla moich czcicieli. Idźcie naprzód drogą, jaką wam wskazałam. Radujcie się, bowiem wasze imiona są już zapisane w niebie. Odwagi! Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.